Witam i pozdrawiam Was z Edynburga i dzisiaj zabiorę Was na Calton Hill. Powiem Wam, że cudem udało mi się znaleźć w miarę spokojne miejsce, żeby nagrać jakikolwiek, kurczę, wstęp, bo jest bardzo dużo ludzi, ciężko w ogóle mówić. Do tego jeszcze jeżdżą samochody i wieje. Dokładnie. Ogólnie to miejsce jest bardzo fajne, klimatyczne, ładne, więc zaraz wam, was tam zabiorę. I w sumie nie znam żadnych ciekawostek na tego miejsca, jest po prostu ładne. Stwierdziłem, że po prostu jest ładna pogoda i bo jest dość ciepło i świeci słońce, więc stwierdziłem, że okej, dlaczego by nie? Więc lecimy z odcinkiem. Taka ciekawostka, że jak chcecie się tutaj dostać, to bardzo prosto. Jak jesteście na Princes Street, po prostu idziecie na wschód Princes Street, cały czas prosto i tu dojdziecie bez problemu. No, tu jest takie wejście. Ogólnie to tam przy wejściu jest nawet dom, który możecie sobie wynająć na, na B and B. Oczywiście nie ma tu za bardzo jak nagrywać, bo chodzi dużo ludzi, ale wiecie co, wstawię wam teraz przebitki i po prostu widzimy się przy, przy drugim końcu Calton Hill, takim wyjściu jakby. I tam ogólnie będzie już na tyle chyba spokojnie, że będę mógł na spokojnie sobie nagrać jakieś zakończenie czy coś. Ale najpierw wam pokażę, co tu jest.
No powiem wam, że spacerek w sumie udany, tak wiecie, muzykę na uszy to w sumie prawie nie słychać ludzi, czyli, czyli to dobrze. E, I jeżeli byście chcieli przyjść tak, żeby tych ludzi było jak najmniej, to polecam wam przyjść gdzieś tak właśnie, im, im wcześniej, tym lepiej. I najlepiej w dni robocze, bo dziś jest niedziela. Także to też może być kwestia dlatego, że po prostu jest tutaj, tutaj tyle ludzi. No słuchajcie, tu kwiatuszki wyrastają, to powiem wam, że no to może oznaczać nadejście wiosny wkrótce, co bardzo się z tego powodu cieszę, bo mam dość dość już kurczę zimna. No ogólnie tam jest też taka góra, która nazywa się dosyć interesująco, ponieważ nazywa się Siedzenie Artura. I tam też jest zawsze sporo ludzi, może kiedyś was tam zabiorę, ale nie prędko, bo za bardzo tam wieje po prostu i powiem wam, że chyba zwia-, zwiałby mi telefon kurczę z tej góry, więc nie byłoby za ciekawie. I też, jak to na moje filmiki przystało, na dole macie też cmentarz. Ale taki malutki, więc tam nie idziemy. Patryk mówiący, że nie idziemy na cmentarz. Też Patryk pięć minut później. Słuchajcie, dziś naprawdę miało nie być cmentarzy, ale że w sumie przychodziłem obok takiego, na którym jeszcze mnie nie było, więc stwierdziłem, że yy, chwileczkę sobie i tutaj pospacerujemy. Szczególnie, że nie jest jakiś nie wiadomo jak duży, więc no, więc no będzie taki, taki powiedzmy dodatek do Calton Hill.
Tutaj parę grobów jest jakby zabezpieczonych i nie można, nie ma do nich dostępu. Jakby tam jakieś zombie wychodziło, albo wampir, albo coś takiego. Dziwne. Albo tutaj w tej klatce, słuchajcie. Co tam musiało być? No, naprawdę straszny cmentarz. Okej, więc teraz cmentarne przebitki. No także tutaj się pożegnamy. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcineczka. Za tydzień zobaczymy się w kolejnym materiale, więc bye!